Dobry wieczór. Chciałem wam trochę przeczytać z Ewangelii Jana. Halleluja, Duchu Święty, otwórz nam serce, otwórz nam uszy, otwórz nam oczy Twoje duchowe, kiedy czytamy Słowo Twoje święte i wypowiadamy dobrą nowinę, aby ludzie mogli się do Ciebie zwrócić, do Ciebie wrócić, Ciebie poznać i otrzymać zbawienie, które Tyś ofiarował wszystkim i ofiarujesz dalej wszystkim. Halleluja, Duchu Święty, Twoje słowo wypowiadamy na wieki wieków. Amen. Zaprawdę powiadam wam, ktokolwiek słucha mego słowa i wierzy temu, który mnie posłał, Pan Jezus tutaj mówi, ma życie wieczne i nie będzie osądzony, ale przeszedł ze śmierci do życia. Zaprawdę powiadam wam, nadchodzi i już nadszedł czas, kiedy umarli usłyszą głos Syna Bożego, a ci, którzy usłyszą, będą żyć. Albowiem jak Ojciec ma życie w sobie, tak też dał Synowi, aby miał życie w sobie i dał mu władzę sądzenia, ponieważ jest Synem Człowieczym. Zaprawdę powiadam wam, powtarzam, nadchodzi i już nadszedł czas, kiedy umarli usłyszą głos Syna Bożego, a ci, którzy usłyszą, będą żyć. Albowiem jak Ojciec ma życie w sobie, tak też dał Synowi, aby miał życie w sobie. Halleluja. Życie, które ma Pan Jezus w sobie, to jest to samo życie, które jest w Ojcu. Ale Ojciec oddał władzę Synowi. Dlaczego? Bo Syn jest ten, który zapłacił za grzech. Syn jest ten, który nam zapłacił za grzech swoją, swoją śmiercią i też zmartwychwstaniem. Dopóki nie przyjmujemy Pana Jezusa jako Zbawiciela, dopóki żyjemy w swojej a, ciemności, jesteśmy właściwie w trumnie, już jesteśmy bez życia i bez, bez, bez żadnego ratunku. Ale w tym momencie, gdzie przyjmujemy Pana Jezusa jako Zbawiciela i jesteśmy pokryci w krwi Jego, w tym momencie właściwie wychodzimy z tej trumny i, usłysz, i, i, i słyszymy głos Pana Jezusa pierwszy raz i przyjmujemy Jego głos i wtedy przechodzimy ze śmierci na życie. To, to, to nie znaczy, że tylko ci, którzy umrą i usłyszą głos Pana Jezusa, jak będzie koniec świata, ale Pan Jezus nam mówi, że, że wszyscy, którzy żyją bez Boga, bez Ducha Świętego, są umarłymi i są bez tego życia. Ale w momencie, gdzie przyjmują to zbawienie i są w krwi Pana Jezusa wymyci, w tym momencie oni są odnowieni i przychodzą, przechodzą ze śmierci na życie, bo teraz życie do nich przychodzi z Ducha Świętego. Więc dużo, dużo z nas chodziło do kościoła i słyszeliśmy Ewangelię i słyszeliśmy różne rzeczy, ale mało z nas miało <clears throat>